Witam, tutaj ja, Marbob, nie wiem, czy mnie znacie, czy nie, pewnie mnie znacie, no jeżeli nie, no to o, to jestem ja, to jest mój kanał, więc co, dzisiaj nagrywam tutaj dla kanału Soleczki, no bo no nie ma, dziewczyna jest zapracowana, z całymi dniami siedzi i się uczy, no bo jest po prostu mądro, tak, i się kształci, nie to co ja, ja mam czas, więc to nagrywam. Solka jest zajęta, więc witam w mojej kuchni, dzisiaj sobie nagrywamy odcinek. <laughs> Nie wiem, dzisiaj w ogóle dobry dzień, więc zrobiłem odklejki i będzie też w ogóle gość specjalny w tym odcinku, tyle wam zdradzę. I montowane jest to przeze mnie, tak, i miniaturka chyba też jest mojej roboty, i tytuł, i opis, i wszystko jest mojej roboty, bo po prostu Solki nie ma, tak? No i ja sobie tutaj nagrywam, bo no dziewczyna, no nie ma czasu na takie głupoty, nie no, żartuję, wiecie, jesteście dla niej ważni, tak, pamiętajcie, ona to bardzo kocha nagrywać i w ogóle was wszystkich, więc no zostawiajcie w ogóle suby, lajki, no i co, możecie do mnie też paść, <laughs> nie? Nie jestem skromny, zapraszam do mnie od Stila w Nexusie, pozdrawiam. No i co, pójdziemy sobie może na jakiś parkurek, może na coś, ale w sumie wiecie co, przejdźmy już do gościa specjalnego. Widzowie, oto gość specjalny, Vaxo, proszę się pokazać.
Witam serdecznie, oto Syrena Vaxo.
Tak, czy ty w ogóle, Vaxo, jakikolwiek tutaj byłeś na kanale Solki? Nie no, byłeś, dobra, ze dwa razy nawet.
No byłem, panie.
Byłeś, bo sorry, no wiecie, u mnie widzowie to dużo jest z Vaxo, więc no to zapraszam do mnie na kanał, bo dużo jest z Vaxo.
No.
I w ogóle macie stronę w opisie też bardzo fajną, naprawdę, polecamy.
Zapraszamy właśnie, najlepszy kanał w Polsce. Tak, strona bardzo fajna, zapraszamy na kanał Marbob, najlepszy kanał w Polsce, numer 1.
Tak, najlepszy kanał z Monster Planet, no i wszystko, najlepszy montaż, najlepsze wszystko.
Dokładnie tak.
No i zapraszam na stronę, bo tam naprawdę to nie jest żaden wirus, to jest naprawdę normalna strona. Wiem, że to brzmi, jakby to był wirus.
Tak, i po prostu klikajcie we wszystko, po prostu.
Tak, we wszystko po kolei tam wyskoczy. I w ogóle w tle też fajne piosenki lecą, co nie, Vaxo, takie boskie lecą.
Dokładnie, no to w ogóle nie są wirusy, także. Dokładnie. To nie jest żaden wirus, my byśmy wam wysłali wirusa.
Takie... Nie, naprawdę, obiecujemy, akurat wirusa byśmy wam nie wysłali. Tak na serio, na serio.
No naprawdę, uwierzcie nam.
Choć może pójdziemy sobie do domu naszej tutaj Soleczki.
O, jasne.
Która się pewnie gdzieś teraz, nie wiem co ona robi, uczy się chyba, więc nie może tego nagrać. Nie wiem w sumie czemu ona się uczy, jak jest 20 czerwiec.
Wiesz, dziewczyna stara się o pasek.
No, <laughs> stara się w pasek dziewczyna, więc no niech się uczy.
Dziewczyna stara się o pasek po prostu.
O, proszę zobaczyć sobie, ile mnie jest w tym domu.
No.
Widać, jak jestem szanowany.
O, tutaj mam komputera.
O, <laughs> stary laptop, tutaj ćmy wlatują. A nie, sorry, to nie ona.
A gdzie ja jestem? Ale co za szacunek do...
A ty jesteś w ogóle w tej chałupie, czy nie?
No właśnie chyba nie co za szacunek tutaj do mnie.
Nie, no Soleczka, proszę dać tutaj Vaxo w tej chałupie.
Halo. Nie no, przez mnie jest. To jest...
A nie, dobra, jesteś tu, zobacz, koło mnie jesteś, skin twój nawet jest.
Gdzie?
I koła fortuny, no to się szanuje.
No tu jestem na obrazie.
Ej, czemu jak klikam na ciebie, to mi amacza wyskakuje?
No, bynajmniej tyle.
No.
O, nie wiem.
Ho. O co tu chodzi? No, na wszystko mi amacza wyskakuje, pomocy.
Nie wiem. Całe BSP to macza, moi drodzy.
O, jest, a, Roli 13, to polajkuję, bo nie polajkowałem. No dobra, to my już chyba w ogóle kończymy ten odcinek, nie? Czy coś jeszcze chcesz dodać?
A nie wiem, w sumie no, wpadajcie na stronę w opisie, na kanał Marbob.
Tak, w pierwszym link w opisie. Tak, wpadajcie i na nasze Instagramy, TikToki, wszystko.
No, śledźcie.
I uśmiechy na BSP.
Tak, wszystko.
O, w ogóle widziałeś mój stary dom?
Dokładnie.
Bo ty jak byłeś jak byłeś, no to taki się zrobił.
U Władka byłem, u Władka.
Jak u Władka byłeś, to się zrobił dom stary na event tylko.
O, właśnie ja widziałem, coś tam podglądałem na pewnym kanale, na który zapraszam.
No bardzo zapraszam na ten kanał.
<laughs> No cóż, no bo no już pustka, a niedługo może będzie inny kanał za kilka miesięcy, lat.
No na mój nie zapraszam, ponieważ tam już error. A może to będzie lepsze niż Freeze kanał.
Może będzie. To będzie najlepszy kanał w Polsce, widzowie.
Mhm.
Bo będzie taki odcinek jak si si si. Wiesz, o co chodzi.
Śledź. Śledź, będzie śledź.
Śledzie Solki oczywiście. No dobra, to my już kończymy, więc żegnamy się.
Śledź Solki. No, kończymy, nara.
Dobra, jestem już sam, więc no ogólnie sobie wiecie, żeby ten odcinek brać z dystansem, ponieważ tym bardziej jak jestem ja i Vaxo, tam w ogóle większość scenki niż jestem sam. No i wiecie, Solka wie tak naprawdę, że to wszystko nie jest na serio, więc pozdrawiamy i w ogóle pozdrawiam też Bruneta, który pewnie napisze mega fajny komentarz. No i co, pozdrawiam Solunię i życzę tam dobrego dnia, nie? I mam nadzieję, że wam się spodobał ten odcinek <laughs> nagrywany tak trochę na szybko, ponieważ mnie też nie było długo w domu i pisze do mnie Solka o 19, czy ja mogę nagrać odcinek, więc co, ja się zgodziłem, bo jestem dobrym przyjacielem, no to się zgodziłem, nie? Więc no, dziękujemy za oglądanie, żegnam się z wami i wpadajcie, jak mówiłem, na pierwszą stronę w opisie, bardzo polecam. Cieplutkie pozdrowionka i do zobaczenia.